Dwa słowa jeszcze na temat odkażenia szklarni. Dopiero za ten temat się wziąłem. Pamiętam tylko, że odkażało się wnętrze szklarni poprzez spalenie siarki. Okazuje się, że sama siarka jest trudnopalna, więc trzeba zrobić mieszaninę. Środki łatwopalne, które można zmieszać z siarką, to jest nadmanganian potasu, 99% czystości i azotan potasu. Siarka kupiona w Agromie, nadmanganian i azotan potasu kupiona na Allegro. Wymieszać, postawić na metalowych jakichś podstawkach, pokrywkach, zapalić. To jeszcze będę na ten temat czytał. Jak się coś dowiem, to zobaczymy na jesieni. I zrobimy takie odkażanie. Myślę, że w 6 miejscach trzeba będzie postawić w tej szklarni, zapalić, uszczelnić troszeczkę. No i zobaczymy, co wyjdzie z naszego eksperymentu. Trochę się boję o tą winorośl, jak ona zareaguje. No może trzeba będzie trochę opóźnić termin spalenia tej siarki, odkażenia, dopóki te latorośla nie zdrewnieją i nie pozbędą się liści. Ale na ten temat będę jeszcze czytał. Jak się coś dowiem, to dam znać. Jedna uwaga. Te środki, czyli nadmanganian potasu i azotan potasu, są bardzo łatwopalne i trzeba bardzo uważać z przechowywaniem, żeby nie były gdzieś w pobliżu źródeł ciepła. Nie wiem, czy samozapłon może nastąpić, ale no to kilogram to jest poważny ogień, poważny pożar. Także ostrożnie i z rozwagą. Dzięki, na razie.